Ja się cieszę, że taki konkurs się odbywa, bo jakby ze swojego punktu widzenia, kiedy jeszcze pracowałem w Ośrodku Kultury przez 24 lata, to promowaliśmy różne produkty. Nie wiem, niektórzy pamiętają, organizowaliśmy Festiwal Potraw Kaszubskich. Fajny produkt turystyczny, bo tak to trzeba nazwać, fajny produkt turystyczny w postaci książki z tymi przepisami na te potrawy, ale też wyszedł fajna promocyjnie sprawa od strony pokazania naszej kultury regionalnej.
Dobra, dobra, proszę.
I KGW Sławki.
Dziewczyny.
Gratuluję.
Proszę, proszę.
Gratuluję.
Dziękuję.
Od czasu czasu widzimy. Ja przyjadę, jak pani to przygotuje.
Ja mam nadzieję, że to wcześniej.
Pani Emilio, gratuluję.
Bije drzewo.
Ogromna przyjemność.
Proszę bardzo.
Gratuluję. Chcę powiedzieć, że tutaj te takie wzory
Na naszej sali obrad.
na naszej sali obrad.
To jest właśnie dzieło Andrzeja. Tak, ona będzie nam służyć, będzie utrwalać nasze rodzinne historie i przepisy. I Państwa zaangażowanie i to, że tak dużo było zgłoszeń, sprawiły, że na pewno referat promocji jeszcze nie jeden konkurs zorganizuje.
Oczekujemy.
Dziękuję za udział i oddaję głos naszemu gościowi.
Jeszcze słowo mogę? Bo chyba jaka się rozgadam tutaj. Wy to jesteście z panem i z panem redaktorem trzech panów, tak?
Całe szczęście.
Ja tylko Państwu powiem tak, ja się cieszę, że jeszcze raz tu dziękuję naszemu referatowi promocji z Karoliną na czele, że takie pomysły wdrażają w życie, bo piszemy tych projektów dużo, nie tylko tego typu inwestycyjnych, już nie będę mówił przy okazji tego o tych smakowitych rzeczy tutaj o inwestycyjnych, ale one już czasami mówią, że nie wyrabiają, a zwłaszcza ze mną, ale daję im wolną rękę i to jest fajne, bo pomysły się rodzą tam, gdzie nie z nakazu, z pomysłu, w różnych sprawach, więc pomysły mają świetne, idzie im to dobrze, jeszcze im raz gratuluję i żeby się taki ten poziom trzymały cały czas. Ja na każdy konkurs kulinarny się piszę.